Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie, zwłaszcza osoby spod znaku byka, które mają ascendent lub księżyc w znaku byka, ponieważ otwieram nowy cykl teraz. To są horoskopy miesięczne skupione na Waszej sytuacji. Więc jeżeli to nie będzie z Wami rezonowało, jakikolwiek aspekt tego czytania, możecie sprawdzić właśnie swój ascendent lub księżyc. Może być też tak, kochani, że po prostu część wiadomości na czerwiec jest tutaj, część w ascendencie, część w księżycu, tak, żeby to z Wami zarezonowało dla Waszego najwyższego dobra. Więc zaczynamy. To jest Wasza sytuacja w tym miesiącu, miesiącu czerwcu. Główna energia tej sytuacji, główny temat na miesiąc czerwiec dla Was, przeszkody, przeszkoda, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, bliska przyszłość, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, czyli wpływ z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. I zaczynamy. Będziecie kreatywni, będziecie zainspirowani, ktoś Was zainspiruje, coś Was zainspiruje. Będziecie się czuć w tej energii bardzo dobrze i to jest tak, że w miesiącu czerwcu będziecie realizować swoje pomysły. To, co tam kiedyś na przykład Was zainspirowało, coś mieliście ochotę zrobić, nawet jeżeli, bo to jest pokazany artyzm, ale to może być cokolwiek, cokolwiek chcieliście zrobić, pomalować pokój nawet, zmienić coś w samochodzie, tatuaż, cokolwiek, to teraz jest dobry czas, żeby to zacząć realizować, czyli być dla siebie takim twórczym. Ale to może być również energia taka, że ktoś Was zainspiruje do czegoś, co na przykład zrobicie później, czyli w miesiącu czerwcu taka główna energia. Wasza sytuacja? Cesarzowa. Pięknie. To, co się dzieje w Waszym życiu, macie pod kontrolą. Może skoro to jest pierwsza karta, w Krzyżu Celtyckim to jest sytuacja obecna, główny problem. Czasami tak jest to zatytułowane, więc może zbytnia kontrola, zbyt macie ochotę to kontrolować tak, żeby na przykład nikt się nie mógł wślizgnąć, nikt nie mógł Wam pomieszać szyków. Może o to chodzi, że to jest jesteście zbyt skupieni, zbyt skupione na tym, co tworzycie wokół siebie, bo tutaj w tej karcie jest cesarzowa, która tworzy nowy świat, więc może tak bardzo jesteście na tym skupieni, że nie dostrzegacie, że ktoś tam puka z zewnątrz i wcale nie ma złych zamiarów. Zobaczymy, jakie przeszkody. Szóstka pentakli. Jeżeli szóstka pentakli to są przeszkody, to znaczy, że bardzo skupiacie się na równowadze w swoim życiu. Bardzo, że to jest dla Was ważne. Jeżeli weszliście w jakieś relacje, w jakieś kooperacje z kimś, z kimkolwiek, ta równowaga jest dla Was bardzo ważna. Jesteście na tym bardzo skupieni, żeby było porówno, żeby było sprawiedliwie, żeby było. O, czyli nie ma, póki co pokazuje się, że w Waszym życiu na miesiąc czerwiec braknie tego luzu. Tutaj jest ten artyzm, pokazał się, ta inspiracja jak najbardziej, ale tutaj twardo trzymacie to wszystko i ja tak właśnie czuję, że tak jakbyście być może zbyt surowo sami siebie oceniali, ale też ludzi, którzy są wokół Was. Wasze myśli, stanowisko, Król Pentakli. No tak, tak słuchajcie, czuję, więc dlatego mówiłam, prosiłam, że jeżeli nie rezonuje ascendent księżyc, bo tutaj się pokazuje, że wasze stanowisko, jakie to, co macie w myślach, jeżeli nie jesteś kimś stałym w moim życiu, czyli kimś, kto nie wnosi coś wartościowego do mojego życia, to na tą chwilę być może lepiej byłoby, jak gdybyś się odsunął. O, jest taka energia. Czyli byk chce mieć wokół siebie tylko ludzi, którzy są solidni, bezpieczni, wiedzą, co mówią i tak jakby za tym idzie, to są decyzje, które ponoszą konsekwencje i ci ludzie też sobie zdają z tego sprawę. No, Królowa Pentakli, dosłownie. Po prostu tylko takich ludzi na chwilę obecną, tak się pokazuje, tolerujecie w swoim życiu. A przeszłość, czyli jak do tego doszło? Rycerz kielichów. No bo pojawił się ktoś, kto mówił, a nie robił, kto się pojawił i nic za tym nie poszło, lub ktoś się miał pojawić, a się nie pojawił. Taka weszła lekka energia, to więc tak jakby się teraz u Was pokazuje, dobra, koniec, stop. Jeden mi tam zawrócił w głowie, czy dał mi się tak omamić, więcej tego nie zrobię. Zamknęłam drzwi szczelnie na kłódkę, na klucz, przekręciłam, klucz wyrzuciłam, koniec. Taka jest energia, że po prostu ktoś podszedł do tematu, który Was bardzo interesuje lub który Was zajmuje lub do Waszego nowego życia, które budujecie, zbyt lekko. Nie spodobało Wam się to z jakiegokolwiek powodu. Być może ten ktoś wszedł i wyszedł. Jednymi drzwiami wszedł, drugimi wyszedł, zrobił przeciąg i tyle. I Wam się to nie spodobało.
Dwójka pentakli. I teraz widzicie, pokazuje się tak, że wy zdajecie sobie z tego sprawę, że macie słabość do takich ludzi i dlatego tak mocno trzymacie te drzwi zamknięte, po prostu nawet jeżeli klucz jest wyrzucony, to nadal trzymacie tak mocno, żeby nikt nie wszedł, bo zdajecie sobie z tego sprawę, że u was tak jest to być może cyklicznie, że nawet jeżeli zamykacie drzwi, to za jakiś czas znowu ktoś taki się pojawia, ta osoba, ta sama lub ktoś inny o takiej samej energetyce. Teraźniejszość, to co się dzieje teraz, jest rydwan, bo wy idziecie do przodu i to może być właśnie z tą duszą artystyczną, lub coś tworzycie, coś budujecie, coś kreujecie w swoim życiu i to jest wasz cel i idziecie do przodu. Nie stoicie w miejscu, tylko po prostu idziecie do przodu i nie chcecie się rozpraszać. Taka jest teraźniejszość. A najbliższa przyszłość? Siódemka różdżek. Troszkę tak jakby wyhamujecie. Tak jakby przyjaciele wam powiedzą, przyjaciele, rodzina, osoby, z którymi jesteście związani, które obserwują to, co się dzieje w waszym życiu, że nie samą pracą człowiek żyje, że nie spinaj się aż tak bardzo, że troszkę wprowadź luzu do swojego życia, że owszem, nadal możesz pracować, nadal możesz tworzyć, to wszystko może się dziać, ale popuść pas. O. No. Weź głęboki oddech i wy tak prawdopodobnie zrobicie, że zajmiecie się tak jakby sobą i tak prowadzicie się taki stan medytacji troszkę z przyjaciółmi, że okej, dobrze, może ja faktycznie zbyt spięta byłam, zbyt poważnie do tego podchodziłam, to ja troszkę tak wyluzuję, tak się pokazuje. Fajnie. Nastawienie wasze do sprawy. Trójka mieczy. Ojej, ojej, co tu tutaj wyskoczyło? Trójka mieczy. Jest nowa energia w waszym życiu, pojawi się w czerwcu, która albo przypomni wam ten ktoś o tym, co przeżyliście kiedyś i co było dla was raniące, albo raniące jest to, że ta energia się nie pojawia.
Zapytałam o wasze nastawienie do jakiejś sprawy. Tutaj się pokazuje sprawa, jest nowa energia w waszym życiu. Jest paź pentakli. Ktoś przychodzi nowy, z jakimś pomysłem, z propozycją. Ktoś, kto miał zostać na stałe. Jest królowa mieczy, trójka mieczy. I wy tak jakby z bólem serca, ale dziękujecie tej osobie. Odcinacie się, chociaż serce was boli. Dosłownie, powiem wam, że bardzo mocno zaskakujące, ale no to wy będziecie wiedzieć pewnie, jak się to zacznie dziać. To jest dosłownie taka energia. Z bólem serca, ale odsuwam to od siebie. Mówię nie, dziękuję. Chociaż tak naprawdę w środku macie tak. Taki krzyk. Król kielichów. No. I ciągnie was do tej osoby, ale po prostu mówicie okej, nie. Nawet jeżeli ten ktoś was zapewnia, że to jest stałe w waszym życiu, że będzie, to wy po prostu nie, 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 nie. Chociaż wyjecie w środku. No, no, no. Czynniki zewnętrzne, wpływ z otoczenia, sąd. Ktoś przeprowadzi z wami rozmowę. Dziesiątka mieczy. To jest tak, jakby ktoś bardzo chce wam coś powiedzieć. Bardzo, bardzo, bardzo. I męczy jego lub ją, tą osobę, zawodowo, prywatnie, przyjacielsko. Bardzo tą osobę męczy, że nie może znaleźć odpowiedniego momentu, odpowiedniego czasu, żeby wam o tym powiedzieć. Dziesiątka mieczy. Ktoś jest, już tutaj nie będę zgadywać, ale to jest ktoś, kto jest zmartwiony tym, co się pomiędzy wami wydarzyło. I chce powiedzieć. I w momencie, wygląda na to, że powie, bo jest dziesiątka mieczy, czyli kończy ten cykl, a jak powie, to poczuje taką ulgę. Czy wy też? Nie wiem, ale ta osoba też poczuje taką ulgę. Mogę o tym powiedzieć i kończymy ten cykl. Nadzieje lub obawy. Czwórka kielichów. Nadzieja, że się zadzieje. Słuchajcie, nadzieja, że się zadzieje, a potem jak się zaczyna dziać, to przechodzi w obawy. A jednak się zadziało, a to ja jednak nie chciałam tego. No. Taka energia przewrotna. Siódemka mieczy, no. To jest dosłownie, no, oszukujecie tak jakby sami siebie. Siódemka mieczy, czwórka kielichów. Czekacie na kogoś, kto się wami zainteresuje, kto wam zaproponuje spotkanie, po prostu pokaże, że podobacie się. Czekacie na kogoś takiego, na taką energię. To jest, bo ja mówię tak, bo to są kielichy, czyli emocje, uczucia, sympatia, uczucia, emocje są najważniejsze. Czekacie na to. I w momencie, jak to przychodzi, to wy z bólem serca, chociaż wam tutaj wszystko rozrywa, To mówicie, nie, nie, dziękuję, ja się od tego odcinam, bo chociaż to wygląda na stałe, to może się okazać, że jest tylko iluzją, więc ja się odcinam. Jest tak jakby po prostu od razu nadzieja przechodzi w obawę. Sami siebie oszukujecie tak naprawdę, bo no bo czego chcesz, nie, drogi byku? To boisz się tego, czy chcesz? W miesiącu czerwcu tak będzie. Będziecie tak mieć. A rezultat? Diabeł. Rezultatem może być ta pokusa dla was. Tak bardzo nie chcecie tej pokusy w życiu, że ona do was przychodzi. To jest tak jakby nie chcę tej pokusy, nie chcę tej pokusy, a wszechświat słyszy tylko słowo pokusa. Jakakolwiek, słuchajcie, i to do was przychodzi. Taki jest rezultat, no. Czyli tak troszkę jakbyście sami sobą manipulowali, no. Tylko w drugą stronę wam to idzie. I to też mocno specyficznie, dlatego ten ascendent i księżyc, bo pokazuje się tak, że niech się coś zadzieje w moim życiu, niech się zadzieje z konkretną osobą, w sytuacji w ogóle, niech się coś zadzieje i zaczyna się dziać i wy taką macie pokusę w sobie, żeby ktoś, kto jest waszą bratnią duszą, kogo tak postrzegacie, właśnie nie okazał się tylko pokusą. Że być może to, że chcę mieć w swoim życiu bratnią duszę, to jest właśnie ta pokusa. I to jest coś, czemu ja nie powinnam ulec, bo to jest słabość. Tak się pokazuje, słuchajcie. Także no, dużo się będzie działo w czerwcu. Powiem wam, że tak, że możecie sami być troszkę sobą zmęczeni, dosłownie, i będziecie szukać rozwiązania, jak z tej matni, którą sobie tutaj fundujecie, wyjść. A smiecze znajdziecie, ale będziecie szukać. Ja zapytam jeszcze o rady dla Was na miesiąc czerwiec. Co Wam będzie sprzyjać i co przeszkadzać? Rada dla byka na miesiąc czerwiec. Co sprzyjać, co przeszkadzać? Zapytamy jeszcze Michała Archanioła.
Ale macie takie, powiem Wam, poplątanie. Jest księżyc, wisielec i cesarzowa. Dosłownie cały rozkład, to co ja powiedziałam przed chwilą, pokazany jest w tych trzech kartach. Że macie po prostu tak. Raz, raz jesteście cesarzową, kontrolujecie swoje życie w pełni, każdy aspekt, nikt i nic się nie wślizgnie. Jestem cesarzową, po prostu trzymam wszystko tak. A potem się odwracacie i jest księżyc, nie? Jest nów. Zaczynacie fantazjować, myśleć, rozmyślać, żyć w iluzji, że wszystko się zmienia i ciągle nowy początek. O, po prostu te życie duchowe z tym życiem takim ziemskim będzie u Was szukało balansu w czerwcu. Co Wam będzie sprzyjać? Piątka pentakli. Sprzyjać Wam będzie piątka pentakli. Jak może sprzyjać Wam zagubienie? Może dlatego, że to jest czas, żeby właśnie tak mocno odnaleźć się, żeby pogodzić się lub pogodzić się z tym, że właśnie u Was jest raz tak, raz tak, że tak się kręcicie. Może to Wam będzie sprzyjać, a co przeszkadzać? Rydwan. Ale rydwan jest odwrócony, czyli ja to tak, słuchajcie, czuję, ja bym tak podsumowała, że tak jakby w miesiącu czerwcu czasami sami dla siebie jesteście opozycją. A co Archanioł Michał? Pozytywne myślenie przynosi pozytywne rezultaty. Wiem, że mój rozum i emocje są wieczne i ciągle powiązane ze sobą. Proszę moje wyższe ja, abym był świadom miłości i światła, które są w każdej osobie i sytuacji. Czyli Michał Archanioł się zgadza ze mną i z tym, co tutaj się będzie z Wami działo. Bardzo Wam dziękuję. Oczywiście bardzo Was proszę o komentarz, czy Wam się takie czytanie w takiej formie podoba. Jak Wy to widzicie. Jeszcze jest ascendent, księżyc, będę o tym przypominać, więc może być tak, że przesłuchajcie za jakiś czas, za tydzień, dwa, wtedy może bardziej zarezonuje. No ciekawa jestem Waszych komentarzy. Dziękuję Wam bardzo, życzę udanego czerwca i do usłyszenia.